O, no. No.
Kakofonia!
Kakofonia, biegniesz, nie wiesz za czym trwa agonia. Pada ci powoli w głowę mdląca monotonia. Rozkład mięsa, kompost pachnie jak wczorajsza woda. Nosisz skóry innych ludzi, mówiąc kurwa taka moda. Jebać twoja wola, zmieniasz się w robota. Głosowanie co za wybór, typie jaka lota. Nie zapomnij o ziomeczkach, co siedzą na skłotach. Oglądają typów, co fruwają se na wrotach. Kolorowych lotach, nie grają na botach. Niszczą ciebie botach, jesteś słaba ciota. Ja se rzucam kota, nie dotykam błota. Latam ponad ulicami, słyszę znowu kozak. Dzięki chłopie, weź nie ruszaj Prozac. Taka ma prognoza, powiesz ale ziomal, co ty kurwa mówisz? Jebie mnie to ważne, że się nigdy nie obudzisz. Myśli nie pobrudzisz, wszyscy ładnie tu dziś. Śpiewajcie mamusi, ona was udusi, głaszcząc was po buzi. Nie skumałeś wersu, I'm sad, excuse me. Myślisz, że cię otaczają wokół ludzie różni. Kurwo żyjesz w próżni, mózgi na ogórki. Dzieciaki do gierek, kupują se skórki. Korpo robi tak, że zostaną z nich piórki. Wychowanie w dżungli to, że kurwa
dżungli.